I przyjechaliśmy do alpak.
Do
O,
Zaczekaj, kochanie.
alpakowni.
Zaczekaj.
alpakowni. O, dobra.
Zaczekaj, Filipek.
Żeby się oswoiły alpaki.
Marchewka. Dziadek z taką siedzącą to rzadkość, żeby alpaka siedziała.
Ale fajnie.
Tam ci dziadek zdjęcie strzeli.
O, na razie tyłem to nie mogę, tylko nagrywam tutaj.
No. Chodź tutaj, od tej strony, od ławeczki.
<laughs> Dobra.
No. Mogę, tak?
Piękne alpaki.
To nie będę brała, tak?
Oczywiście.
O, proszę bardzo.
Czy pani czasem do przedszkola Zaczarowany Zakątek nie jechała?
Nie, nie, tam nie.
Nie?
Do Fordonu nie. Fordon obstawia koleżankę.
Nie chcę. Pokiwała mi głową.
Pokiwała głową ci?
No to chodź, ale te są głodomory, patrz.
Rozleniwił się.
Te są głodomory.
Bo kolega jest właścicielem przedszkola i mówi, że kiedyś na Fordonie, na Fordonie.
Ale zaczarowany zakątek, ale gdzie to jest? A nie, to w Fordonie to nie.
O, <laughs> pięknie.
To tam jeździ koleżanka od strony Fordonu. Inna.
I one nie są w stanie, znaczy nie ugryzą?
Nie, specjalnie ugryźć nie ugryzą, ale no wiadomo, jak tam czasami są takie dzikie, to tam zahaczą ząbkiem, ale to nie, żeby gryźć, nie mają pojęcia, że obroną ich może być gryzienie, nie?
No. Aha, aha. <laughs>
Ich obroną jest ucieczka.
O, spróbuj, Filipek.
No, weź.
Spróbuj.
Tak? I teraz
No.
Szukaj.
przybliż.
<laughs>
To teraz temu drugiemu. Nie bój się, to jest tylko marchewka, trzymaj.
<laughs> Bo drugi wnuczek jest chory
Teraz temu drugiemu, czarnemu, bo patrz, ten jest
O,
i no i tak
łakomczuch.
i jeden jest na służbie?
chcieliśmy z dwoma, to następnym razem przyjdziemy z drugim.
A, pewnie.
<laughs> No.
Masz, no masz już tak.
<laughs>
A ja takie, wie pan co, nie kumuluję spotkań.
Wyjesz. Fajne futro, zobacz. Na poszyjce właśnie, ale fajne.
Ja dam jej kilka naraz.
Jesteś ładna, jesteś ładna.
Ale trzymaj, trzymaj, trzymaj.
No.
To jest on.
Aha.
Pani mówiła, że są czterech chłopaków. Proszę.
Ale piękne, piękne. O, i ten malutki przyszedł.
No patrz, przyszedł, bo zobaczył, że masz torbę. Ten to wyje wszystko.
Ten mały jest najstarszy. Jak wam założę smycze, to powiem, jak który ma na imię.
Znaczy ja nie będę prowadził, ja będę fotografował, nie?
Ja będę fotografować, proszę pana.
Nie, ja tu będę.
Ja naprawdę proszę mi uwierzyć, ja już się tak nauczyłam ludziom zdjęcia robić, <laughs> że się zastanawiam nad nową profesją.
<laughs> Dobrze. <laughs>
Którą alpakę sobie wybierasz?
O.
To cynamona.
To malutką? Najstarszy?
Cynamon, tak? Tak ma na imię?
Najmądrzejszy on jest. Najmądrzejszy.
Fajny jesteś.
Najmądrzejszego.
Nie bój się.
No.
Słabusa.
Łobuz?
A jak ucieka?
Aha.
A nie chce.
Chodź tu.
Widzisz?
Chodź, idziemy. One mają swoje jakieś nazwy?
No to jest cynamon.
Tak, ja zaraz wszystko powiem.
Cynamon to już wiemy.
Ten mały to cynamon, ten to szafirek, to jest kądziu i ja mam groszka.
Tak. Szafirek ładny. Kądziu. Groszkę.
Cynamona trzeba podotykać po szyjce od przodu, on tam się trochę ten droczy.
To właśnie się droczy.
On się droczy. A to jak chcesz głaskać, to chodź po tego. Ten sobie.
<laughs> Ale tylko w szyjkę. <laughs> Tylko w szyjkę.
Ale ja widzę, że ty się nie lękasz, nie boisz się, nie
Oj, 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 oj. No.
On sobie tak prycha, to spokojnie, no nic się nie dzieje.
Tak? <laughs>
Chcę go pogłaskać po tej szyjce.
Nie. Znaczy, może inaczej. Czego nie wolno robić, żeby krzywdy nie zrobił?
Nie wolno tylko łapać za tyłek.
Za tyłek nie wolno łapać.
Za tyłek nie, pokaż mi smyczkę, chodź. On nie wie, że ty chcesz go tylko do. Nie bój się. Tu po szyi.
On się sam może boi troszeczkę.
On musi zobaczyć, wiesz, że ty nic nie chcesz, tylko chcesz go dotknąć.
Że nie chcesz mu krzywdy zrobić, no?
Dobra. Proszę.
No. Idziemy, Gawroszek.
On taki się zrobił trochę nietyskalski, bo miał chorą nogę i myśmy musieli na siłę mu tą nogę ciągle tam smarować.
Chodź. Aha.
I
Aha.
Ale no to teraz ma taki no.
teraz tak nie chce się dawać dotyku.
Aha, tamten.
A idziemy sobie na spacerek.
I teraz sobie
Jedni z kotami, drudzy z psami, a my idziemy z alpakami. <laughs>
Teraz możesz go sobie pogłaskać, tylko nie za pupa.
Idziemy, ej.
Nie za pupę, nie za pupę.
O, widzisz?
No.
Na potrzebę dotykania to...
<laughs> A jak się w ogóle na nie woła? Jak się na nie w ogóle woła? Niech pani powie.
No ja wołam chłopaki, nie?
A, chłopaki, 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 alpaki.
Chłopaki, alpaki, idziemy. Chłopaki, alpaki.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Ja wezmę tą torbę.
Tak?
Będzie pani niosła.
Aha.
Filip, chodź. Włożę ci do kieszeni.
Tak cofa
No.
No chodź.
cały czas.
Tak. No pociągnij, pociągnij.
On pójdzie do ciebie.
Musisz mu pokazać, że to ty
O, widzisz?
Że to ty rządzisz.
rządzisz.
Widzisz, jak szybko od razu idzie?
Widzisz, i idziemy wszyscy. Jak ty będziesz stał, to my też będziemy stali.
No, musisz pociągnąć, Filipek.
O, on się nauczy, tak jest.
Nie chcesz iść z Filipem?
Oj.
Woli być nie pier.
Idziemy na spacerek z alpakami.
Jak pojedzie pociąg, to musimy trzymać mocno. Powiedz noga.
Chodź, no chodź.
Noga.
Powiedz noga i on o.
<laughs> Pięknie. <laughs>
Chodź, nie bój się. No patrz.
Mamy tutaj taką scenerię z alpakami. O, przepięknie. Idziemy na spacer z alpakami. O.
Sześciolatki to po prostu z zajęcia dodatkowego na zajęcie dodatkowe.
Aha.
A że rodziców teraz stać, no to wiadomo, zapisują, nie?
Mhm.
Dzieci już na tym tracą, no bo ile
Tracą. Ja i tak uważam, że najpierw się uczą
A
O, i daj w nagrodę, masz?
<laughs> Mam to nagrane.
Masz czy nie masz?
Ja nagrałem.
No to mu daj teraz ładnie w nagrodę.
Zdjęcie mu takie zrób.
No, ja tutaj, kochanie, cały czas. Szafirek, Szafirek. <laughs> No ja jestem cały czas, jestem. <laughs>
No.
No, taką fajną frajdę żeśmy sobie zrobili. No.
W kieszeni.
<laughs> Tak to nie, Filipek, kochanie.
On nie widzi, wiesz? Musiałbyś chociaż kawałeczek wyjąć.
Tu sobie połóż. Tu sobie na ramiona.
No.
Szukaj.
<laughs> On na czubek głowy, on na czubek głowy, ciekawe będzie, ciekawe będzie.
A teraz na czubek głowy.
No.
Dasz radę?
Szukaj.
Szukaj.
Szukaj. Szukaj, szukaj.
Znalazł?
Znalazł!
<laughs>
Szukaj.
Od razu.
Od razu.
Od razu.
To nie było trudne.
W sumie one nie są o siebie zazdrosne w jakiś sposób, że to dostaje więcej, ta dostaje mniej, coś takiego.
To cynamon się wykłóci o swoje.
A tą większą, więcej
A jak wygląda
Zobacz, co ja mam.
głaszczą.
wykłócenie?
Zobacz, co mam. Zobacz.
2, 2,5 kilograma.
It's true, we make a better day, just you and me. All right, let me hear you. We are the world. And we are the children. Let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a brighter day, just you and me. Come on now, let me hear you.
We are the world.
We are the world.
We are the children.
We are the children.
We are the ones who make a brighter day. So let's start giving.
So let's start giving.
There's a choice we're making. We're saving our lives.
Każdy prowadzi swojego. Ja groszka.
A ja mam
No. Piękne. Przepiękne stworzenie. No, wracamy z łąki. <laughs> Szybko, szybko. Nie trzeba. Ale bramka musi być zamknięta. Moment, ja zamknę. I jesteśmy tutaj. O. Twoja jest tam? <laughs>
Filip, wyjadają mi, wiesz co?
Ratuj babcię!
A, ty będziesz miał.
Ratuj babcię! <laughs>
Podnieś teraz.
All right, did you hear what I said? There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. All right, I'm gonna say it again.